Witam ponownie na moim kanale o medycynie na luzie, bez pośpiechu, bez uprzedzeń, bezinteresownie i rzeczowo. Nazywam się Sylwester Minko, jestem emerytowanym lekarzem, doktorem nauk medycznych, specjalistą w anestezjologii, w medycynie ogólnej, w medycynie bólu i w akupunkturze. Dzisiaj chcę kontynuować mój cykl Medyk Gawędzi, mówiąc o dalszych losach na studiach medycznych. Chciałbym wrócić jeszcze do tego epizodu mojej praktyki pielęgniarskiej na, w klinice neurochirurgii i spotkania z Dyziem. Dyzio to był szef pielęgniarzy, on właściwie był odpowiedzialny za całe, wszystkie sprawy organizacyjne związane z zaopatrzeniem, zaopatrzeniem kliniki neurochirurgii. Wyglądał co najmniej jak docent, ubrany zawsze w białą koszulkę, krawacik, ubranko dobrze dopasowane, nic, był rzeczywiście przystojny chłopak, nie, nie można powiedzieć. Miał nawet swój pokoik. To nie był gabinet taki jak profesor miał, czy jako zastępca, ale taki pod schodami było wejście i w tym pokoiczku stało tam taki tapczanik, stało, stała lodówka mała z odpowiednim szkłem i odpowiednimi napojami. Pokazał mi to bardzo chętnie, zanim mnie tam wysłał. W każdym razie co do tego Dyzia, to po kilku latach dowiedziałem się, zresztą była głośna afera w Poznaniu, że Dyzio świadczył pewne usługi dla ludzi, którzy no, chcieli chętnie troszeczkę dłużej być chorymi albo nawet dostać rentę inwalidzką z jakiegoś tam powodu. On po prostu współpracował z kilku lekarzami z tej kliniki i w ten sposób, no, myślę, że nie robił tego za darmo. To tyle na temat Dyzia, tak jeszcze, żeby uzupełnić całą sprawę. Drugi rok nie był wolny od strachu. Problem był taki, że na drugim roku była biochemia. I biochemia była takim, taką gałęzią wiedzy, że myśmy mieli bardzo niewielkie pojęcie o nich i znowu jest pewna duża ilość pamięciówki, a szefową tego zakładu chemii fizjologicznej, jak to się nazywało, czyli biochemii, była pani docent Halina. Pani docent Halina miała talent do <laughs> wyłapywania, powiedzmy, studentów, którzy więcej udawali, że wiedzą, niż wiedzą. I jakoś miała taki zupełnie, no, talent niesamowity. I rzeczywiście dużo ludzi zawsze oblewało ten egzamin. I mój dobry kolega, z którym byłem w orkiestrze jeszcze w gimnazjum, który grał na akordeonie, on był rok przede mną, rok starszy.
I on ten egzamin oblał. No więc jak on ten egzamin oblał, to ja już mówię, koniec, to ja nie, nie mam w ogóle żadnych szans, bo przecież Zbyszek był tak dobry, taki wzór cnót wszelakich, tak powiem, ministrantem i w ogóle. Ale i on oblał, no, och, nie ma co. No więc zacząłem się te, tej biochemii uczyć. I tutaj odkryłem pewną pra- pewne prawo, które, które do dziś jest. Im więcej wiesz, im więcej zagłębisz się w temat, tym bardziej staje się on interesujący. W rezultacie udało mi się ten egzamin zdać na wykładzie, ponieważ byłem przez systematyczną naukę, miałem zawsze dobre wyniki na kolokwiach, a ci, kto mieli dobre wyniki na kolokwiach, mogli, wolno im było zdać na wykładzie, a było wiadomo, że na wykładzie to pani docent zadaje pytania proste i bezproblemowe. Wszyscy zdali zresztą, było nas dwunastu wtedy. To było też cenne z tego powodu, że fizjologia człowieka, która szła przez cały drugi, trzeci i czwarty semestr, była, szefem tej katedry był też docent, który cierpiał na utratę słuchu. No, nie słyszał dobrze, a aparaty słuchowe w Polsce wtedy to była, były rzadkością, nie wiem, czy baterie były. W każdym razie on kierował się bardzo wynikiem egzaminu z biochemii, a wiedział, że wiedząc, że, że, ta pani, że ta pani docent biochemii jest bardzo, bardzo, bardzo wymagająca. Także i to można było bardzo dobrze zaliczyć. Ponieważ yy, wydawało mi się, że ta anatomia jednak jest tą, tą dziedziną bardzo ważną w medycynie, a nie chciałem zapomnieć tych rzeczy, bo to się mówi, zdałeś egzamin, otwierasz okno na szeroko i tą wiedzę trzeba, y, troszeczkę głowę trzeba oczyścić. Postanowiłem pójść w ślady Kajtka, o którym już wspomniałem, to znaczy zrobić też wolontariat na anatomii. No i robi, byłem tam, przychodziłem dwa razy w tygodniu, chyba na godzinkę czy półtora. Pewnego dnia za, zagadała mnie studentka o ciemnych włosach, o śniadej skórze, właściwie mówię, to musiała być jak gdzieś tam z południa Europy, może z, z, z obszaru śródziemnomorskiego. Nie była ładna, miała taka trochę końską urodę, to się mówi dzisiaj, nie, pociągłą twarz, trochę wydatne zęby. To mówi, czy bym nie chciał ewentualnie z nią y, y, przerabiać anatomię, ale u niej w domu. To znaczy, nie myślcie sobie, nie? Nie myślcie. Przerabiać anatomię znaczyło, bo ona się nie potrafi tak zmusić do tego, żeby się uczyć. Nie bardzo to lubi, to uczenie, ale, zmusi, ale przez to, że ja będę do niej przychodzić, to ona będzie, to będziemy przerabiać jakiś czas. Za godzinę zaproponowała mi sto złotych.
To była olbrzymia ilość pieniędzy dla mnie wtedy. Bo jak powiedziałem, stypendium szło na wszystkie inne rzeczy związane z bytem, a to byłaby troszeczkę ekstra. No więc poszedłem tam. Może koniaczek, może kawka, może ciasteczko, a może papieroska Marlboro, a może tak. Gdzie ja jestem? W Polsce? A jeszcze do tego była siostra, bardzo ładna, ale troszkę za młoda. <laughs> Miała chyba czternaście lat. Uroda też podobna, ale przypominała Esmeraldę z filmu Dzwonnik z Notre Dame. No nic. Parę razy byłem tam, rzeczywiście wzmocniłem dobrze swoją tak zwaną kasę, aż pewnego dnia zniknęli. Nie ma. Nie umówiliśmy się, nie, bo troszeczkę się umawialiśmy na telefon, kiedy będzie miała wolny czas, nie ma. To był ten sam czas, kiedy były takie skłonności wydalania grupy wyznaniowej z Polski Ludowej, rozpoczętą z znanym przemówieniem ówczesnego pierwszego sekretarza Komitetu Centralnego Władysława Gomułki. W każdym razie skończyła się. Niestety bardzo nad tym ubolewałem. Ponieważ troszeczkę było więcej czasu niż pierwszym, na pierwszym roku i umysł bardziej był już przyzwyczajony do, do, do nauki, postanowiłem kontynuować moje inne hobby, które polegało na tym, że ja bardzo chętnie fotografowałem, ale miałem kiepski aparat, bo to był Zenit trzy M, to była taka podróbka produkcji radzieckiej, lustrzanki, lustrzanki jednoobiektywowe, ale bez światłomierza, bez niczego. A na studiach była taka była studencja, studencka agencja fotograficzna i ta, ta, tej agencji stało do dyspozycji ciemnia, powiększalnik, lampa błyskowa, aparaty fotograficzne. Jednym z nich był Pentacon Six, to był i światłomierz, i wszystko inne, i materiały. A w organizacji młodzieżowej praca to była też praca społeczna, można było tam uczestniczyć w tej. W końcu postanowiłem rozpocząć tą działalność i tu poznałem już w tym momencie coś, co dzisiaj nazywa się framing. To znaczy wydobywanie tego, co chce być wydobyte. To znaczy zdjęcia, celem tej, tej studenckiej organizacji, agencji fotograficznej było wystawianie zdjęć z aktualnych wydarzeń Akademii, to znaczy inauguracja, zakończenie roku, zebranie partyjne, zebranie organizacji młodzieżowej, tego działacza, tamtego działacza, oczywiście nie siedzącego i ziewającego, tak, tylko w odpowiednim sposób, że bardzo zaangażowanie, mówiącego i tak dalej, i tak dalej. A organizacji było sporo. Było Z M S, Zrzeszenie Studentów Polskich, była uczelniana komisja współpracy organizacji młodzieżowych, czyli U K W O M, to znaczy tam mówiono o czym, jak te organizacje młodzieżowe mają działać, oczywiście w kierunku socjalistycznym. To było przygotowanie potem do kariery partyjnej. I te zdjęcia tych właśnie działaczy trzeba było tam pokazać. Niektórzy nawet chodzili do wieczorowego uniwersytetu, W U M L się to nazywało, Wieczorowy Uniwersytet Marksizmu, Leninizmu. I odpowiednio później dostawali pozycję na przykład kapitana w wojsku, znaczy nie kapitana, tylko yy, yy, szefa kompanii, albo szefa plutonu, albo yy, studenta, który, który był, że tak powiem, z, który mówił za innych właśnie w akademiku, gdzie się można było zwracać do, do tych takie stanowiska kierownicze, o, tak można by to powiedzieć. No i tam poznałem takich dwóch, pracując właśnie, ja mówię, politycznie nie mam żadnej ochoty, bo to jest inna sprawa zupełnie, inna narracja, ale tu chciałem, mówię, coś robię neutralnego, ale jestem aktywny społecznie. No więc i tam poznałem takich dwóch, dwóch działaczy, którzy byli bardzo, potrafili świetnie mówić. Ach, opowiadali, inteligentni, niesamowicie. Dostali po, po roku, po zakończeniu studiów oczywiście etaty stażowe w klinikach, jeden i drugi. Potem pewnego dnia zniknęli. Ciekawe było, że oni mówili zawsze o tym, jak to ten socjalistyczny ustrój jest taki dobry, przemówienia o wspaniałych celach, wartościach moralnych przyszłych lekarzy, służących swą wiedzą, pracą rozwojowi państwa i partii. No i oczywiście mają na celu tylko dobro, dobro chorego, słowem lekarzy z powołania. No i nagle zniknęli. Okazało się, że wyjechali do Stanów Zjednoczonych i jeden z nich, co ciekawe, wrócił na zebranie roku. Tu muszę troszeczkę spojrzeć w moją książkę, którą, o której mówiłem na początku, której, której nagranie jest wyczerp-, które wyda-, nakład jest wyczerpany, że nie, nie chcę jej reklamować w żadnym sposób, bezinteresownie naturalnie. Pojawił się w mundurze wielkiego mistrza trzech, dwóch czy trzech różnych orderów. Ordery te przyznawano ludziom pobożnym, zasłużonym ojczyźnie i godnym naśladowania. Głównie za działalność charytatywną i wspierającą szpitale i sanktuaria. Ten gość, strojny w ten mundur, przepasany kilkoma orderami, znaczy kokardą kilka orderów, paradował wśród kolegów swojego roku, wzbudzając zdumienie bardziej niż podziw. W każdym razie napomykał, że właściwie to powinniśmy go tytułować Mości Książę, bo, teraz muszę przeczytać, bo taki tytuł nadał mu za liczne zasługi Aleksy drugi Bourbon z rodu Dołgoruki Rurykowicz, prawnuk cara Mikołaja drugiego. Był tytułowany wielkim mistrzem, wielkim mistrzem suwerennym, wielkim kanclerzem. Tak sobie mówiłem, tyle wielkości w jednym człowieku. Niesamowite. No dobrze. To było to. Wspominałem już, że żeby, żeby do, móc mieszkać w akademiku w pokoju dwuosobowym, można było dopiero po czwartym roku, albo mieszkając ze studentem zagranicznym. No i ja w naszym akademiku był student z Afganistanu, nazywał się, miał na imię Ahmed. Ahmed, <laughs> Ahmed był niesamowity. Bardzo miły, bardzo sympatyczny. Miał, jak mówił, swoja praca, swoja dziewczyna i, i on wyjeżdżał czasem do Ber-, znaczy w czasie wakacji do Berlina Zachodniego, żeby popracować, przyjeżdżając tam, powiedzmy, swoim jakimś używanym Volkswagenem. Dziwił się, że te syrenki, które tam jeżdżą, nie dają mu pierwszeństwa przejazdu, bo przecież taki Volkswagen to już było coś kompletnie coś innego. Potem przywiózł kamerę, przywiózł płytę Jimi Hendrix Experience, co w ogóle było niesamowite, i okulary słoneczne, które mi się też bardzo podobały, ale nie miałem na to pieniędzy, żeby od niego to odkupić. W każdym razie kiedyś tak, tak mówi, wiecie co, ja tu mam kamera, nie? Kamera, a wy przy, przeprowadźcie jakieś dziewczyny i tu zrobimy orgia w tym, nie? Ja będę nagrywał, a wy robicie orgia. No dobrze, w każdym razie do tej orgii nie doszło, ponieważ no, jakoś tam, no to jakoś tam, jakoś tak to nam nie pasowało. W każdym razie Ahmed była ciekawa historia, ponieważ on był synem sekretarza ambasady, o ile się nie mylę, bo to jest jeszcze powiedzmy, o ile pamiętam, ambasady afgańskiej, pierwszego sekretarza ambasady afgańskiej w Chinach, w Pekinie. No i jak już dorósł, to razem z, z siostrą wyjechali do Hongkongu. No tam podobno używał swojej wolności i jak wszyscy inni studenci musieli, musiał być w Łodzi, przebyć rok nauki języka polskiego w Łodzi. No i tam wywarł bardzo duże wrażenie na pewnej kobiecie. Ja zawsze mówiłem, że mężczyźni pozostają długo pod wrażeniem, jakie wywarli na kobietach.
Tak? W każdym razie jakoś tak był, on uczestniczył w różnych uroczystościach, no takie były różne, tak opowiadał sobie kolegom kiedyś, że tam fajnie było w tej Łodzi, bo tak były różne uroczystości. Ja mówię, no tak, kiedyś była taka uroczystość oficjalna, gdzieś tam szli do jakiegoś tam, jakiś stał pan, coś tam mówił, ta jego przyjaciółka coś podpisała, no on też podpisał, a co tam. Potem było, było jeszcze takie przyjęcie na wielu, o, a chłopcy mówili, wiecie, wiesz co, Ahmed, ciebie ożenili. I rzeczywiście tak było. Ja wraz z jego dobrym przyjacielem z roku musiałem jechać do Łodzi. Ten, ten kolega, jego przyjaciel miał taki samochód N S U, się nazywał, to był prototyp Audi jeszcze wtedy, do Łodzi, żeby zaświadczyć, że on z tą kobietą od dwóch lat nie ma żadnych nic do czynienia, ponieważ ja tam mieszkałem z nim, to mogłem to z czystym sercem powiedzieć, że tak, nie, nie. A tamten kolega mówi, że też, bo on był bardzo blisko z nim związany, więc on też y, y, dał świadectwo prawdzie. Znaczy nie dał świadectwo prawdzie, bo nie doszło do, do jak, jak, y, jak strona przeciwna zobaczyła nas tam, którzy przyjechali z Poznania, żeby zaświadczyć, że nie mieli żadnych kontaktów, sprawa uległa, rozwód dostał, ponieważ poznał w międzyczasie inną blondynkę, która, która, którą poś-, później poślubił i pozostał w Polsce. Po drugim roku, po drugim roku rozpoczęła się właściwie dopiero nauka medycyny i rozpoczęła się ona od anatomii patologicznej i patofizjologii. To znaczy na podstawie tej bazy, którą żeśmy w tych pierwszych dwóch latach zdobyli, wiedzy z anatomii, z histologii, z fizjologii, z biochemii, z biofizyki, można było y, uczyć się dalej i to już nie było przyjmowanie wiedzy na pamięć, tylko można było coś kombinować w głowie, że jeżeli są takie objawy, to muszą być takie zmiany, jeżeli są takie zmiany, są takie objawy, z czym przyjdzie pacjent do lekarza i czego wtedy należy szukać. I to, i opowieść o tym, co dalej, będę <laughs> kontynuował w następnym odcinku, bo nie chcę przekraczać czasu. W każdym razie na tyle na dzisiaj. Jeżeli nam, wam się nadal podoba, a jak na razie dostaję tylko pozytywne komentarze na temat tego gawędzenia, to proszę to przekazać dalej. Będę tak samo będę się cieszył, jeżeli ten kanał zasubskrybujecie, tak? Zasubskrybujecie. Jeżeli, i proszę nadal o propozycje, sugestie dotyczące, dotyczące innych innych tematów, które chcielibyście, żeby były poruszone. Dostaję już je. To wszystko w czasie przyjdzie kiedyś, ale to nie mogę, bo to byłoby już prawie codzienna robota. Ja jestem jednak na emeryturze i chciałbym z tego korzystać. Na dzisiaj dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia do następnego razu.